Dzień dobry, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Sprawni jak żołnierze. Chorzów Park Śląski Maraton. Preindustriada. Zwycięstwo niebieskich na zakończenie sezonu. Sprawni jak żołnierze to zawody dla uczniów szkół gimnazjalnych, które odbyły się 2 czerwca w Parku Śląskim. O zwycięstwo walczyło 18 drużyn z 7 chorzowskich gimnazjów. Zawody objął swoim patronatem prezydent Chorzowa Andrzej Kotala.
Dzisiejsze zawody to są właściwie trzecie zawody Sprawni jak żołnierze organizowane dla uczniów szkół gimnazjalnych. Te zawody dla szkół ponadgimnazjalnych są już organizowane od ponad 30 lat na obszarze powiedzmy całego kraju. Natomiast uczniowie gimnazjów nie mieli takich zawodów, a też było zainteresowanie, stąd powiedzmy wyszliśmy z taką propozycją zorganizowania ich dla gimnazjalistów. I teraz już widać, już drugi rok z kolei jest coraz większe zainteresowanie. Zawody odbywają się w 5 konkurencjach. Strzelanie, rzut granatem, udzielanie pierwszej pomocy, bieg sprawnościowy i bieg na orientację. Pomimo tego, że jest to okres, kiedy inne szkoły wyjeżdżają na różnego rodzaju rajdy i inne przedsięwzięcia, jednak jest zainteresowanie tych dzieciaków tymi dyscyplinami. Cieszy każda forma, powiedzmy, aktywności tutaj młodych ludzi, którzy szkolą się i startują w takich dyscyplinach, które są, wydaje mi się, przydatne nie tylko w wojsku, ale przede wszystkim w życiu. Sprawność fizyczna czy powiedzmy pierwsza pomoc przedmedyczna, to są zagadnienia potrzebne każdemu z nas.
Organizatorami zawodów był Chorzowski Urząd Miasta, Wojskowy Komendant Uzupełnień w Chorzowie, Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 1 oraz Wyższa Szkoła Bankowa w Poznaniu, Wydział Zamiejscowy w Chorzowie. Prawie 500 osób zdecydowało się na start w Chorzów Park Śląski Maraton. Uczestnicy rozpoczęli bieg pod szybem prezydent, by pokonać 42 km ulicami Chorzowa, Siemianowic Śląskich, alejkami skansenu, aby następnie dotrzeć do Parku Śląskiego, gdzie ulokowano metę.
Maraton po raz drugi w Parku Śląskim. W tym roku Chorzów Park Śląski Maraton, ponieważ miasto Chorzów jest drugim współorganizatorem tych zawodów. Myślę, że maraton już będzie stałym takim projektem biegowym organizowanym przez nas w parku, bo tego ludzie chcą. Ludzie coraz chętniej biegają, jeżdżą na rowerach, pływają, aktywnie uczestniczą i spędzają swój czas również w parku, więc my im dajemy taką okazję, żeby kolejne przedsięwzięcia, które się odbywają w parku, mogły być również z ich udziałem.
Bieg wygrał Michał Kaszuba z Piekar Śląskich, jedyny zawodnik, który przebiegł dystans w czasie poniżej 3 godzin.
Jestem bardzo szczęśliwy. Dedykuję mojej żonie i mojej córkom ten maraton, które są moimi Wiernymi kibicami na wszystkie zawody ze mną jeżdżą. Kocham was!
W klasyfikacji pań zwyciężyła Patrycja Malorny z miejscowości Kamyk.
Do 30 kilometra stopowałam, byłam za dziewczynami. Na 30 kilometrze wzięłam się w sobie i mówię, to jest ten moment, jeżeli teraz mi się nie uda, zebrałam siły, no i jestem.
Bieg na dystansie 42 km 195 metrów był ważnym elementem obchodów 65-lecia Parku Śląskiego. Tydzień przed Industriadą, czyli świętem Szlaku Zabytków Techniki, chorzowski skansen zaprosił na imprezę pod nazwą Preindustriada, poświęconą epoce przedprzemysłowej. Wydarzenie miało pokazać, jak wyglądał świat, zanim z pomocą człowiekowi przyszły przemysłowe maszyny.
Dzisiaj przy chałupie z Panewnik jest pokaz młócenia cepem, młócenia zboża. Jest to technika, która wyginęła, wymarła już pod koniec XX wieku, w latach 70., lecz była bardzo popularna przy wydobywaniu zboża z kłosów.
Tutaj akurat pokazujemy pracę na żarnach. Kiedyś głównie się tym panie zajmowały. Także to było takie dość trudne zadanie, żeby przemielić sobie zboże na mąkę. Tutaj akurat pokazujemy częściowo, w jaki sposób to się robiło. Każdy może sobie spróbować. Natomiast kiedyś na zrobienie jednego chleba trzeba było około 3 godzin pracy. Tutaj mamy takie typowe kamienie śląskie. To są ślązaki. Górny to jest biegun, dolny to jest leżak. No i na zasadzie takiej to działa, że po prostu kamień mieli ziarno na mąkę. Przyciska tak je mocno, że jest w stanie zgnieść je na mąkę.
Znajdujemy się przed młynem wodnym z Imielina. Młyny wodne najczęściej posiadały nie tylko część młyńską, w której odbywało się mielenie zboża, w której był przemiał, na który też serdecznie zapraszamy, mamy tutaj pokazy przemiału zboża, ale również składały się z części mieszkalnej, w której będziemy dzisiaj piec chleb. Uczestnicy dostaną ciasto na bułki, będą mogli sobie z niego ukulać własną bułeczkę, które następnie będziemy wypiekać w takim tradycyjnym piecu chlebowym.
Impreza w skansenie cieszyła się bardzo dużą popularnością. Niebiescy wygrali w ostatnim spotkaniu sezonu z Zawiszą 3-2.
Cieszy nas przede wszystkim wynik, bo udało nam się tutaj wygrać i myślę, że dla kibiców to był też fajny mecz do oglądania. Dużo się działo, dużo dobrej piłki.
Padło 5 bramek, było trochę tych sytuacji, ale najważniejsze, że skończył się happy endem i mamy dzisiaj 3 punkty, z czego bardzo się cieszymy. Kibice też dopisali, nas wspierali dzisiaj. Wszyscy mogą pojechać na te wakacje w dobrych humorach, bo zawsze lepiej żegnać się po zwycięstwie niż po porażce.
Założyliśmy sobie wcześniej, chcieliśmy Utrzymać się nie w ostatnich spotkaniach, tak? Nie chcieliśmy tego zostawić na sam koniec, bo wiadomo, jak potem te mecze wyglądają, są bardzo nerwowe i nie zawsze decydują umiejętności. Udało nam się utrzymać w przedostatniej kolejce. Dzisiaj wydaje mi się, że zasłużenie wygraliśmy z Zawiszą i kolejny sezon Ruch spędzi w Ekstraklasie.
Poprowadzić taką grupę piłkarzy, jaką mam w szatni, tak zdeterminowanych, ambitnych, potrafiących zbudować kolektyw z tak wielkim bagażem presji, to był duży zaszczyt. Każdemu trenerowi życzę, żeby kiedyś mógł popracować z tak ambitną grupą, jak ta, która dzisiaj jest w szatni Zawiszy. I każdemu trenerowi życzę takiego wsparcia, jakiego ja, piłkarze i każdy z nas dostał od klubu, od prezesa, od kibiców, jacy byli z nami. Dzisiaj jest wielki smutek, ale dla mnie to był naprawdę wielki zaszczyt i duma, że mogłem być przez ten ostatni czas, ostatnie pół roku z tą grupą ludzi, z jaką przyszło mi pracować.
Myślę, że ten mecz był taki podobny jak ten cały sezon, gdzie sytuacje się zmieniały. Co prawda nasze miejsce w tabeli tak często się nie zmieniało, ale jak gdyby sytuacja wyjściowa, czyli na wiosnę już to było bardziej ustabilizowane. Natomiast dzisiaj ten mecz, no to nie był łatwy mecz, bo ktoś powie, że graliśmy na takim luzie psychicznym, w pewnym sensie tak, ale z drugiej strony ta świadomość, że no chcemy wygrać i zakończyć to szczególnie dla naszych kibiców zwycięstwem. Ta sztuka nam się udała, natomiast zespół Zawiszy było widać, że jest jeszcze bardzo zdeterminowany, no bo chcieli zrobić to, co do nich należało, czyli wygrać to spotkanie, no i czekać w konsekwencji na wyniki innych spotkań. Jestem zadowolony z tego, że ten mecz zakończył się zwycięstwem, bo to bardzo przyjemnie jest skończyć sezon zwycięskim meczem jeszcze przed własną publicznością i nic dodać, nic ująć. Ja nie chcę na razie wypowiadać się na temat przyszłego sezonu, bo wiemy, że Ruch jest klubem, gdzie zawsze mówi się o ambitnych celach, natomiast no jest teraz odrobinę czasu na to, aby usiąść i pewne rzeczy przeanalizować, przedyskutować, podjąć odpowiednie decyzje, aby drużyna się rozwijała w dalszym ciągu. Dziękuję.
Pora na krótki flesz z pozostałych wydarzeń w mieście. Od 1 do 29 czerwca w Miejskiej Galerii Sztuki MM w Chorzowie trwa wystawa twórczości Zbyluta Grzywacza. Stowarzyszenie Nasz Park zorganizowało drugie spotkanie pod Topolą w ramach Święta Młodego Chorzowianina. Festyn odbył się na placu Mickiewicza w Chorzowie II.
Pacjenci zespołu szpitali miejskich w Chorzowie będą mogli korzystać z najnowocześniejszego wideogastroskopu na świecie, od niedawna znajdującego się na wyposażeniu pracowni endoskopii. Nowy wideogastroskop został zakupiony dzięki dotacji z Urzędu Miasta Chorzów. Zobaczmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. 13 czerwca zapraszamy pod szyb prezydent i do hali dawnej elektrowni Huty Królewskiej na Industriadę. W weekend do chorzowskiego skansenu zjadą bractwa rycerskie z całej Polski. 21 czerwca na skwerze Witolda Pileckiego odbędzie się Festiwal Młodych Splot. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!